Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, chcieliście coś do pracy, coś do szkoły, no to dzisiaj robimy sałatkę. Sałatkę z kaszą gryczaną, papryką i fetą. Może to nie brzmi jakoś zachęcająco, ale jeszcze tej sałatki nie robiłam, więc zobaczymy, czy faktycznie nada się, żeby zabrać ze sobą gdzieś tam. Jest kolorowo, słuchajcie, jest papryka, jest pietruszka, szczypiorek, cebulka, ta szalotka cała, do tego będzie jeszcze kasza, no i ser feta, także składników niby niewiele, ale no jak tak patrzę sobie tu na to zdjęcie, to wygląda fajnie. Paprykę możecie oczywiście zamienić z czerwonej na żółtą, bo nawet tu jest tak w przepisie. Dobra, rozpoczynamy gotowanie i teraz tak, tu mamy 4 porcje. Zaczynamy od tego, że do naczynia wrzucamy te nasze składniki. Prawie wszystkie naraz. I co? Aha, tara, tara. Prawie wszystkie naraz składniki wrzucamy, bo będzie się to robiło nam w miarę szybko, chociaż całkowity czas to jest chyba tam 50 minut, ale wiecie, no kasza musi się jeszcze ugotować. Dobra, 30 gramów cebuli szalotki, jest 35, niech tak zostanie. 3 gałązki świeżego szczypiorku pokrojonego na kawałki. To nie wiem ile to takie kawałki, niech będą takie większe. Ja mam ten większy szczypiorek, bo tu tak naprawdę nie jest napisane, bo są jeszcze te cieniutkie szczypiorki, ale ja sobie daję ten grubszy, bo akurat taki w domu mam. Dobra, ile tu rzuciłam? Jedną dużą gałązkę, więc tutaj jeszcze dokroję to, co tu jest i będzie fajnie. Dobra, wystarczy. Do tego 3 gałązki pietruszki, tylko listki. Raz, dwa, trzy. Więc też pokroję to sobie na jakieś takie kawałki. To będzie się zaraz miksowało, ale pamiętajcie, nie dawajcie tych twardych łodyżek, bo one, zanim one się, że tak powiem, zmiksują i pokroją, to cała reszta już się zrobi niestety miazgą. Dobra, lecimy dalej. Mamy tu kroków w sumie 18, już jesteśmy na drugim. Rozdrabniamy to przez 3 sekundy na obrotach 7. Uwaga. No i się pracuje. W sumie właściwie to już. Zaglądamy do środka, co tam się wydarzyło. Czy to tak ma być jak powinno? Myślę, że tak. Zobaczcie, jak fajnie wyglądają te ziółka pomiksowane. Nie wiem, czy wy to wyłapiecie, bo mnie to strasznie lampa razi, więc mam nadzieję, że widzicie. Dobra. Zgarniamy to kopystką. O, jak fajnie pachnie, powiem wam, ten szczypiorek. Ta cebulka i to ta szalotka nie jest taka ostra, więc tu można nosa sobie wsadzić w ten Thermomix i w końcu sobie powąchać. Dobra, teraz tu tak, 30 gramów oliwy z oliwek. Udajecie, że to jest oliwa z oliwek, bo ja niestety nie mam już teraz. Wyczerpały się wszystkie zapasy, więc naleję olej. Ja wiem, że to nie będzie ten sam smak, no ale lepsze takie coś niż nic, więc 30 gramów oliwy z oliwek. Dobra.
I nie chowajcie tego, bo to nam się jeszcze przyda. Odhaczamy, lecimy dalej i to dusimy 3 minuty, 120 stopni, obroty 1. Także ja tu już część składników posprzątam, a część jeszcze zostawię. No to się dusi. Jak już nam się poddusiły te warzywka, to lecimy dalej. Ojejku, co widzicie, ja dalej, a ja dalej chciałam to znowu dusić. Aromat jest naprawdę przecudowny. I teraz tak, dodajemy papryki czerwonej, bo ja akurat mam czerwoną, ale też może być żółta, pokrojonej w 2-centymetrowe kawałki. I tej papryki ma być aż 300 gramów. Więc tak myślę, że ja mam tylko jedną, więc musi starczyć to, co jest. Pokrojonej na 2-centymetrowe kawałki, nie wiem jak to w 2-centymetrowe. Dobra, ja sobie je zaraz pokroję na spokojnie i już Wam mówię, co dalej. Dobra, papryki się okazało, że mam tylko 200, no ale dobra, niech będzie 200. Do tego pół łyżeczki soli. Tutaj sobie tak postaram się, o, równomiernie to nasypać. No i lecimy dalej. I teraz będziemy to dusili 15 minut. Jakoś tak mi się wydawało, że to będzie szybko, ale 15 minut, 120 stopni, obroty moje tak zwane kopystkowe, czyli lekko po prostu tutaj nie musicie przekręcać, bo tu się samo ustawi, ale jeśli robicie ten przepis w TM6 czy TM5, to po prostu delikatnie przekręcacie pokrętełko i pamiętajcie obroty wsteczne, żeby nam tego nie posiekało, tylko po prostu wymieszało i poddusiło. Także widzimy się za jakieś 15 minut, jesteśmy już na 7. kroku. No i kochani, tu już mamy kolejny etap zrobiony, lecimy dalej. Teraz te nasze warzywka musimy przełożyć do miski. Słuchajcie, i zostało nam tak naprawdę ugotować kaszę. Jak to przepięknie wygląda, a jak pachnie, już Wam pokazuję, przerzucam. Papryka może troszeczkę za duże kawałki jednak dałam, no ale dobra, zobaczymy jak to będzie w tej sałatce wyglądało. Chyba jednak powinnam dać mniejsze, ale dobra. Człowiek uczy się na błędach, więc trzeba przekonać się, jak to będzie wyglądało, jak to wyjdzie w praktyce. Przynajmniej ja wypróbuję, wy będziecie wiedzieli. A, dobra, i teraz tak, to przekładamy. Do naczynia wlewamy 1200 gramów wody. Zapach jest naprawdę, powiem Wam, mega. Dobra, wodę już mam. Ła, muszę przełożyć sobie rękę, bo to nie ta ręka. Dobra, mam wodę. Znowu nalewam oliwy z oliwek, czyli bo ja mam akurat olej. Widzicie, woda się nie ustabilizowała, ale to mniej więcej 10 gramów. Chodzi o to, że będę gotowała tu kaszę, tak? No i do tego sól. Znowu sól, pół łyżeczki, nie, tak, pół łyżeczki soli do tej wody. Dobra, to już mamy zrobione i lecimy dalej. Następny krok, wkładamy koszyczek. Proszę bardzo. Kolejny krok. Do koszyczka odważamy 200 gramów kaszy gryczanej, niepalonej. Zobaczcie, jak nam to szybko wszystko idzie.
Sam się odhacza składnik, jest gotowe. Ja tu sobie zaraz będę sprzątała dalej. I teraz gotujemy 20 minut, 100 stopni, obroty 4. Także to się gotuje. Jesteśmy już na 12 kroku, także zobaczcie, jak to szybko idzie. Fakt, że czasowo no ta kasza trochę nam się będzie gotowała, ale plus jest taki, że sałatkę możecie jeść i na ciepło, i na zimno. No i kochani, już kolejny krok za nami, ugotowała się nam kasza. Musimy ją po prostu wyjąć i przerzucić do tej naszej miski z... Jaki zapach. Powiem Wam, że naprawdę ta sałatka może być naprawdę fajna. Przerzucamy ją do tej naszej miski z tymi warzywami ugotowanymi. Ona sobie tu musi trochę odparować. I tak, najlepiej ją teraz szybko jeszcze wymieszać, żeby już to sobie się tam przechodziło, żeby te smaczki się już mieszały. Zaparuję Was tu, może poczujecie dzięki temu ten zapach i ten aromat tej sałatki, bo jeszcze jeden składnik i tak naprawdę możemy sobie próbować. Myślę sobie, że tak ta papryka tak ginie wśród tej kaszy, więc nie jest tak źle, jak myślałam, że będzie za dużo. Dobra, teraz jeszcze tak. Co mamy robić? Wracamy do bieżącego. Dobra, kasza już jest ugotowana. Wyciągamy ją. Tu ja już szybko to zrobiłam. I teraz tak, na pokrywie stawiamy miseczkę, do niej odważamy, nie odkładamy, tylko odważamy 100 gramów sera feta. Moja kostka ma 270, więc ja mniej więcej sobie połowę z tego pokroję na 1 centymetrowe takie kostki i to dodaję do swojej sałatki. I teraz właśnie, jak już Wam wcześniej mówiłam, ta sałatka może być podawana na ciepło lub na zimno, więc można ten ser śmiało sobie podać teraz, wymieszać i po prostu konsumować. Ja to nagram Wam teraz jako próbę z ciepłą sałatką i jeszcze zostawię sobie i powiem Wam na koniec, jak smakuje z zimną, czy lepiej jednak z ciepłą, czy jednak lepiej z zimną. Także dajcie mi tutaj chwilę, ja sobie to wrzucę, wymieszam, zdegustuję, a potem poczekamy, aż wystygnie. Kochani, próbujemy. Próbuję sobie tą sałatkę na ciepło, a z racji tego, że już jest dosyć ciemna i późna, ciemna noc, bo jest późna godzina, to dogram rano Wam, jak smakuje na zimno, ale no, trzeba sprawdzić i tak, i tak. Ja bym tu już nic nie dodawała.
Bo tak przez chwilę pomyślałam sobie, że może być słabo doprawiona. Ale słuchajcie, ten ser feta robi naprawdę bardzo fajną robotę. Naprawdę, jest fajny. Na ciepło naprawdę sałatka smakuje super. Jestem bardzo ciekawa efektu na zimno. Także póki co idę, szykuję się do spania, rano wstanę i będziemy degustować już na zimno. To do zobaczenia. A więc kochani, sałatka spróbowana też na zimno i na ciepło, to już Wam mówiłam, i ja zdecydowanie wolę ją schłodzoną. Także spokojnie możecie zrobić i zabrać do pracy. Zobaczcie, tak wygląda właśnie schłodzona, przepyszna sałatka. Koleżanki próbowały i powiedziały, że też jest dobra. Także ja już nie próbuję, bo została mi tylko mała miseczka i jeszcze będzie na kolację. Życzę Wam miłego dzionka i do zobaczenia w niedzielę, bo w niedzielę na pewno będzie filmik. Także trzymajcie się, buziaczki, pa pa!